Miałam cztery lata, kiedy to wszystko się działo. Wtedy tego nie rozumiałam, ale czułam, że dzieją się rzeczy wyjątkowe. Dorośli byli bardzo przejęci. Dzisiaj mam prawie pięćdziesiąt lat. Patrzę z dumą i wzruszeniem na tamte wydarzenia.
To była pierwsza pielgrzymka papieża do kraju komunistycznego. Jej hasłem były słowa Gaude Mater Polonia. Raduj się, Matko Polsko. O godzinie dziesiątej siedem Jan Paweł drugi wylądował na lotnisku na Okęciu. Trasą Łazienkowską, Alejami Ujazdowskimi, Nowym Światem dotarł do katedry Świętego Jana na rynku Starego Miasta. Radość, hasła i rzucane kwiaty. To wszystko towarzyszyło początkowej fazie wizyty Jana Pawła drugiego w Polsce.
Polska była wtedy zupełnie inna. Żyliśmy w komunistycznym reżimie, a to było jak oddech wolności. To było dziewięć dni, które wpłynęły nie tylko na mnie, na moją mamę i tatę. Pierwsza pielgrzymka Ojca Świętego odmieniła losy całej Polski. W spotkaniach z papieżem uczestniczyły setki tysięcy, jak nie miliony wiernych. Tata mówił podczas transmisji, że telewizja wszystko przekłamuje i pokazuje tylko część wiernych.
Radzi jesteśmy gościć Waszą Świątobliwość na ziemi ojczystej.
Jan Paweł drugi chciał odwiedzić Polskę w maju siedemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy Kościół i wierni świętowali rocznicę zamordowania biskupa Stanisława przez króla Bolesława Śmiałego. Komuniści absolutnie odrzucali ten termin. Ostatecznie ustalono, że pielgrzymka odbędzie się w czerwcu.
Komuniści obawiali się nie tylko rozruchów społecznych, ale też ogromnej fali entuzjazmu, która towarzyszyła Polakom od momentu wyboru Jana Pawła drugiego na stolicę apostolską.
W trakcie tej pielgrzymki padło wiele ważnych słów z ust papieża, które są powtarzane po dziś dzień. Najbardziej znane są chyba te, które wygłosił podczas mszy świętej pontyfikalnej na Placu Zwycięstwa. W homilii Chrystusa nie można wyłączyć z dziejów człowieka. To wówczas Jan Paweł drugi powiedział:
Wołam wraz z wami wszystkimi. Niech zstąpi duch Twój. Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Innym zarzewiem sporu były chociażby trasy w poszczególnych miastach, jakie miał pokonywać Jan Paweł drugi. Tak było w Częstochowie, gdzie komuniści nie chcieli się zgodzić, żeby odwiedził osiedle Tysiąclecia, na którym budowano właśnie nowy kościół, czy kwestia wizyty w Nowej Hucie. Zwycięstwem Kościoła było to, że pielgrzymka trwała dziewięć dni, mimo że początkowe negocjacje przewidywały krótką, dwu-, trzydniową wizytę Jana Pawła drugiego w Polsce.
Ja byłam w Częstochowie na spotkaniu z Ojcem Świętym. Pamiętam, że była tam niezliczona liczba ludzi, że byłam ubrana inaczej niż zwykle i zupełnie nie spodziewałam się, że ten dzień zapamiętam już na całe życie.
Każde z miejsc, które odwiedził Jan Paweł drugi podczas swojej pierwszej pielgrzymki, miało swój wymiar osobisty, ale też historyczny i katolicki. Tak było z Częstochową, Jasną Górą, miejscem, gdzie bije serce polskiego narodu, jak mówił Jan Paweł drugi. Tak było w Kalwarii Zebrzydowskiej, miejscu, które odwiedzał jeszcze młody Lolek, później kardynał krakowski, a wreszcie Jan Paweł drugi. Tak było też z Gnieznem, pierwszą stolicą Polski, miejscu, w którym Jan Paweł drugi wygłosił jedno z najważniejszych homilii nie tylko podczas tej pielgrzymki, ale podczas swojego pontyfikatu, mówiąc o duchowej jedności wschodniej i zachodniej Europy.
Ilekroć znajdujemy się tutaj, na tym miejscu, musimy widzieć i czuć i musimy słyszeć mowę praojców. Czyż Chrystus tego nie chce? Ażeby ten papież Polak, papież Słowianin właśnie teraz odsłonił duchową jedność chrześcijańskiej Europy.
Komuniści starali się wszelkimi sposobami ograniczyć zasięg papieskiej pielgrzymki. Po pierwsze była to kwestia transmisji telewizyjnej. Zgodzili się na transmisję mszy świętej z Placu Zwycięstwa w Warszawie i z Auschwitz, niemieckiego obozu koncentracyjnego. Starano się pokazywać wiernych w wąskim kadrze, pokazywać tylko tych starszych, sugerując, że tylko oni przybywają na spotkania z Ojcem Świętym. Osobliwym pomysłem komunistów było to, żeby papież poruszał się po Polsce helikopterem. Komuniści obawiali się, że w wypadku, kiedy będzie przejeżdżał samochodem, setki tysięcy ludzi będzie witało go na trasie jego przejazdów. Pierwsza pielgrzymka Jana Pawła drugiego do Polski pokazała ogromną samoorganizację Polaków. Pokazała, że władza komunistyczna jest Polakom do niczego niepotrzebna. Cała pielgrzymka była przecież tak naprawdę zorganizowana przez Polaków. To były straże papieskie, to była ochrona tych pielgrzymek. W trakcie pielgrzymek właściwie w Polsce nie dochodziło do przestępstw, spadło spożycie alkoholu. Okazało się, że Polacy potrafią znakomicie sobie radzić bez komunistycznej władzy. Innym wymiarem był ten wymiar kościelny. Jan Paweł drugi pokazał, że to z Polski wychodzi impuls nie tylko do krajów Europy Środkowo-Wschodniej zniewolonych przez Związek Sowiecki, ale na cały świat. Impuls związany z tym chociażby, co mówił dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku na Placu Świętego Piotra. Nie lękajcie się. I wreszcie wymiar być może najważniejszy, polityczny. To, co George Weigel, wybitny biograf Jana Pawła drugiego, nazwał dziewięcioma dniami, które wstrząsnęły światem. To w Polsce w czerwcu siedemdziesiątego dziewiątego roku tak naprawdę rozpoczął się demontaż komunizmu.
Pamiętam dobrze transmisję z uroczystości na terenie byłego obozu zagłady Auschwitz-Birkenau. Jan Paweł drugi odwiedził między innymi blok numer jedenaście, zwany Blokiem Śmierci, celę męczeńskiej śmierci świętego Maksymiliana Kolbego. Pomodlił się także przed ścianą straceń. To było coś absolutnie niezwykłego, że w miejscu, gdzie wydarzyło się tak wiele zła, pojawia się papież. I to papież Polak. Jako pamiątka zachowała się w mojej rodzinie ta wejściówka na mszę świętą Jana Pawła drugiego ku czci błogosławionego Maksymiliana Kolbego na miejscu byłego obozu zagłady w Brzezince. Mój tata był na tej mszy.
Pierwsza pielgrzymka Jana Pawła drugiego do Polski przyniosła bardzo wymierne efekty już w pierwszych miesiącach po jej zakończeniu. Polacy policzyli się. Wkrótce powstał wielomilionowy ruch zwany Solidarnością. Ale ten wymiar tej pielgrzymki kiełkował przez kolejne lata. Rozpoczęła proces, który zakończył się tak naprawdę w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym upadkiem komunizmu i żelaznej kurtyny.
Proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością, abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. Proszę was o to.
Zastanawiacie się, kto do was mówi? Mogę być tą dziewczynką, która wtedy rozpłakała się w ramionach papieża, ale mogę być też głosem wewnętrznym każdego z was, kto przeżył w tamtym czasie coś wielkiego. Kontakt osobisty z takim człowiekiem, ze świętym.